Omawiałem już siedem pierwszych tomów serii komiksowej Usagi Yojimbo autorstwa Stana Sakai, które opublikowało oryginalnie wydawnictwo Fantagraphic. W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym siódmym roku seria przeniosła się pod skrzydła Dark Horse Comics. Dzisiaj przyjrzę się pierwszym dwóm tomom opublikowanym przez to wydawnictwo. Tom ósmy serii nosi tytuł Shades of Death, po polsku Cienie Śmierci, i pochodzi z tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego siódmego roku. Składa się z siedmiu opowiadań o różnej długości. Najdłuższe nosi tytuł Shades of Green i zajmuje sześćdziesiąt stron. Opowiada o tym, jak Usagi i jego przyjaciel Genosuke docierają do wioski, którą atakują wojownicy ninja, kierowani przez Chizu, siostrę Shingena, znanego z jednego z poprzednich tomów. Przywódca wioski posiada magiczne zdolności, dzięki którym wzywa na pomoc czwórkę wojowniczych żółwi ninja, przy wsparciu których odpierają atak napastników. Trzeba powiedzieć, że pod względem graficznym jest to udana próba wkomponowania postaci z innego komiksu do stylistyki tej serii. Dużo bardziej udana niż to, co widzieliśmy wcześniej w krótkim crossoverze z wydania zbiorczego Fantagraphic. W historyjce jest też jeden zabawny moment, w którym żółwie zwracają uwagę na nielogiczność świata Usagiego, na fakt, że niektóre zwierzęta są tu antropomorficzne, ale inne nie. Na co Usagi i Genosuke wskazują na nielogiczności ich świata. Drugim rozbudowanym opowiadaniem jest pięćdziesięciodziewięciostronicowe Shi, w którym Usagi, tym razem sam, angażuje się w ochronę pewnej wioski, w której zarządca i jego brat usiłują pozbyć się mieszkańców, by położyć łapę na odkrytych niedaleko złożach złota. Nie mogąc sobie poradzić z samotnym Roninem, wynajmują czwórkę sławnych zabójców, nazywanych Shi, co oznacza śmierć. Usagi pokonuje ich jednak w walce, a zarządca i jego brat zabijają się nawzajem. Mam wrażenie, że w tym pierwszym tomiku stworzonym dla Dark Horse Sakai trochę za bardzo ulega wymogom komercyjnym. Jego opowieści pełne są pojedynków, ale niestety odbywa się to kosztem rysu psychologicznego postaci. Złoczyńcy są jednowymiarowi, a po drodze gubi się gdzieś ten kameralny, skromny ton, za który cenimy tę serię. Główny bohater przemienia się tu w superbohatera, pokonującego wszystkich, ale nie powiedziałbym, że lubię go za to bardziej. Mam też wrażenie, że te liczne sceny walk to nie jest to, w czym Sakai prezentuje się najlepiej jako rysownik.
Dla pewnego rodzaju przeciwwagi otrzymujemy trzy krótkie historie z dzieciństwa bohatera. W dwóch z nich otrzymuje on lekcję życia od swego mistrza Katsuichiego. W pierwszej pokazuje mu on, jak nabrać szacunku dla pracy przy pielęgnacji ogrodu. W drugiej, bardziej rozbudowanej, pod tytułem Battlefield, czyli pole bitwy, mały Usagi uczy się, że wojna nie służy do tego, by wojownik zdobywał sławę, ale jest niepotrzebnym rozlewem krwi. Po raz pierwszy spotyka też pana Mifune, u którego będzie później służył. Opowiadania te są sympatyczne, chociaż nauki udzielane młodemu Usagiemu z punktu widzenia dorosłego czytelnika dość oczywiste. Opowiadania te uzupełnia trzecie, utrzymane w tonacji fantastycznej, w której bohater zostaje schwytany przez potwora Obakemono. Najlepszym opowiadaniem w tomie jest jednak to najkrótsze, ośmiostrońcowe, pod tytułem Jizo, które opowiada o kobiecie, która umieszcza przy drodze tytułowy totem, będący strażnikiem dusz zmarłych dzieci, potem jak straciła swego syna zabitego przez piątkę bandytów. Totem ma zapewnić ochronę innym, którzy mogą paść ich ofiarą. Następnie widzimy, jak jacyś ludzie umieszczają przy nim symboliczne kamienie, a potem Usagi zabija wspomnianą piątkę. Jest to przykład mistrzowsko poprowadzonej narracji. Wszystko obserwujemy z jednego punktu widzenia, zza pleców totemu. I perspektywa ta pozwala nam zobaczyć wszystkie wydarzenia, uchwycić coś, co nie jest widoczne dla żadnej postaci tego opowiadania. Jednocześnie widzimy, jak wyraz twarzy totemu ulega stopniowej zmianie. Mam nadzieję, że kolejne większe opowiadania z serii będą charakteryzować się podobną subtelnością. Tom dziewiąty nosi tytuł Daisho, został wydany w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym ósmym roku. Składa się z jednej bardziej rozbudowanej, czteroczęściowej opowieści tytułowej, zawierającej łącznie dziewięćdziesiąt osiem stron. Opowiada o tym, jak Usagi postanawia pomóc mieszkańcom pewnej wioski, którzy zostali zniewoleni i zakuci w kajdany przez bandę kierowaną przez generała Fuji. Schwytany zostaje poddany torturom, ale poruszeni jego losem wieśniacy chwytają za broń i pokonują bandytów. Usagi rusza w pościg za generałem, który ukradł jego miecze, po drodze dołączając do dawnego przyjaciela Genosuke, innego łowcy nagród. Ostatecznie zabija Fuji i odzyskuje swą broń. W tej z pozoru typowej dla Sakai opowieści, w której Usagi występuje jako obrońca prostych mieszkańców wioski, często pogardzanych przez wyżej urodzonych, pojawia się szereg elementów, których wcześniej w serii nie widzieliśmy. Po pierwsze, znajduje się tu dość realistycznie przedstawiona scena tortur, którym pada główny bohater, które świadczą o tym, że opowieści te zaczynają być adresowane do nieco starszego odbiorcy.
Generał Fuji nie jest papierowym czarnym charakterem, ale jest przebiegły i inteligentny. A na koniec autor wprowadza niewielki subtelny ton w postaci ukazania drugiej strony osobowości łowcy nagród, który wcześniej rysowany był jako postać całkowicie negatywna. Z drugiej strony mam wrażenie, że jest tu w tej historii pewna nielogiczność. Bandyci zdziesiątkowani przez Usagiego i chłopów, ścigani, na końcu wciąż stanowią sporą siłę militarną. Musi to rodzić pytanie, ilu ich było na początku i czemu taka armia wymyśliła sobie, by nękać jakąś małą, biedną wioskę. Drugą pod względem długości opowieścią jest Runaways, czyli Uciekinierzy, w której Usagi przypomina sobie, jak będąc samurajem pana Mifune, został mu powierzony obowiązek ochrony księżniczki Kinuko, która ma zostać wydana za mąż za pana Hirano w ramach paktu pomiędzy dwoma klanami. Ratuje jej życie i razem spędzają jeden dzień, zakochują się w sobie, rozmyślając o tym, czy wspólnie nie uciec. Zwycięża jednak poczucie obowiązku dziewczyny, która wychodzi za mąż za tego, któremu została wyznaczona. Jest to drugi w serii wątek romantyczny, który podobnie jak pierwszy robi dobre wrażenie, odsłaniając nieco inną stronę osobowości naszego samuraja. Jest to dość stereotypowa historia miłości, w której księżniczka przechodzi ewolucję od rozkapryszonej i opryskliwej panny z bogatego domu, z czasem demaskując się jako nieszczęśliwa i ubezwłasnowolniona przez polityczną grę, której pada ofiarą. Zakończenie opowieści ma w sobie subtelność najlepszych dokonań tego autora. Opowiadanie The Gambler, The Widow and the Ronin, czyli Oszust, Wdowa i Ronin, to ciąg dalszy opowieści o oszuście, który opłaca samurajów, by toczyli walki na śmierć i życie, próbując zarobić na zakładach. The Music of Heaven, czyli Muzyka Niebios, to z kolei oryginalna historia o wędrownym muzyku Zen, który traci życie, ale w ostatniej chwili spełnia się jego marzenie, by usłyszeć niebiańską muzykę. A w najkrótszej The Nature of the Viper, czyli Natura Żmii, powraca demoniczny samuraj Jay, ścigający Usagiego, a całość jest pewnego rodzaju wariacją na temat powszechnie znanej historii żmii czy też skorpiona, któremu ktoś nieopatrznie uratował życie. Reasumując, jest to ciekawszy tomik od poprzedniego, w którym powraca subtelność i wieloznaczność, będące najlepszymi elementami tej serii. Same kolejne historie może nie są jakoś szczególnie oryginalne czy wciągające, ale czyta się je z przyjemnością. Wizualnie najlepiej prezentuje się opowieść Runaways, w której pojawia się kilka większych rysunków. A swoistym highlightem jest ten nietypowy obrazek Usagiego, naprawdę wkurzonego. Poza tym kreska Sakai wydaje się mało dopracowana. Wiele postaci sprawia wrażenie uproszczonych czy dziecinnych. Także liczne sceny walk również nie należą do szczególnie udanych.